Witam Państwa, środa. trzynaście sztuk nam się tutaj zeszło. Wczoraj doszedł jeden, to jest czternaście sztuki, dwa były, bo nie puszczane, biała i a to miałem to mamy szesnaście sztuk. Także czternaście przyszło. Teraz już pogoda się spaskudziła, to na pewno nic nie dojdzie. Ale jeszcze jak się ociepli, teraz gdzieś powchodziły sobie do kogoś. A później jeszcze jak się ociepli, mogą jeszcze mogą jeszcze przydreptać, coś tam się pokazać. Zaraz damy świeżej wody. Także no ile mamy, tyle mamy. czternaście panowie się zeszło. Dwa mieliśmy, to mamy szesnaście sztuk. Może się jeszcze jak się ociepli, bo teraz pogoda się zmienia, to na pewno nic nie dojdzie, bo to o, dzisiaj zaczęło sypać, to już jednak jest dzisiaj środa, były puszczane w sobotę, to już też czas. Pogoda robi swoje. Ale jeszcze gdzieś powchodziły. Się zdaje, będzie jeszcze cieplej, to coś się może pokazać. Także teraz człowiek wie, to w takie pogody się nie przepuszcza, nie trenuje. Ma nauczkę na przyszłość. Chmury śniegowe dzisiaj prawie cały dzień pruszyło. Wieje wiatr. Zresztą tu sobie maluszki siedzą, co doszło, to doszło. Także czternaście przyszło z tych, co były przepuszczone. Dwa mieliśmy, o tą mieliśmy. Stromi tą białą nie puszczaliśmy, to jest szesnaście sztuk. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Dobry lot i do usłyszenia.